Cześć, witajcie w poniedziałkowy poranek. Dzisiaj już niestety wyjeżdżamy, to nasz ostatni dzień. Idę jeszcze na ryby spróbować szczęścia. Założyłem bluzę, jest gorąco, ale to przed komarami, bo rano jeszcze też tutaj latają w koło. Wczoraj jeszcze nagraliśmy kilka fajnych takich ujęć, jak graliśmy jeszcze z dziećmi w Scrabble, nie chciały pójść spać, także za chwilę wam pokażemy jeszcze fragment wczorajszego wieczoru. Hej! Zobaczcie, jak nam jeszcze wieczór minął. Niedzielny. Gramy w Scrabble.
My wygrywamy.
No, na pewno.
Oczywiście.
<laughs> Wika, pokaż nowe warkocze.
Normalne.
Normalne.
Normalne, no piękne.
<laughs>
Się wystroiła.
Piękne.
Zobaczcie, to się tak tli.
Mama ma duże zęby.
To jest ta kawa właśnie. Nie wiem, czy widać. O, widać dym. Naprawdę żadnych komarów. A obok odejdziemy tylko metr, dwa, tam gdzie rowery. Tak gryzą, nie da się wytrzymać.
Lubicie banany?
Jest tak cieplutko. Bardzo ciepła noc. Pierwszy raz chyba taka w tym roku.
Może.
No.
To co, gramy dalej?
Wika chce się dowiedzieć.
No.
Co, Wika, czy lubicie banany?
No.
No pytaj.
Czy lubicie banany?
Napiszcie w komentarzach.
<laughs> Chyba wszyscy lubią banany, nie, Wika?
No Marcel nie lubi.
Nieprawda, ja nie cierpię.
A, ty nie lubisz. No, najbardziej lubią małpy chyba w zoo, co?
Kiedyś lubiałeś. Tak, może tak.
W Ueckermünde.
Co?
Małpy w zoo. <laughs> Dobra. Kończymy tą gierkę. Trzeba wygrać, Marcel. Z dziewczynami.
Oczywiście, że my wygramy.
No jak zawsze, nie?
Wy?
Oni tylko oszukują, że wygrywają, nie?
Oni tylko tak mówią.
No, na pewno.
No, ściemniają.
<laughs> Trzeba kawy podsypać trochę.
Chłopaki to są ściemniacze.
<laughs>
Tata dzisiaj jechał na rowerze na Golasa.
Ale miałem spodenki krótkie.
No. Tyś nie mówiłeś, że
Słuchajcie, rowery już zapięte, a Wika znowu chce jeździć. Wiktoria już prawie 22.
odepniesz?
Odepniesz? Nie, no już idziemy spać. Wika, mama już cię wykąpała, przebrała cię w piżamę, a ty znowu poszłaś się ubrałaś.
Czemu? Czemu? Mama. Oczy.
<laughs> Wika, chodź już. Koniec, jutro pojeździmy, tak?
Zjedźcie banana. Teraz. Na kolację.
<laughs> No, to Wika to jest bananowa dziewczyna. Czasami 5 naraz potrafi zjeść. Co nie, Wika?
No.
No. Ale już fajnie. Zachód, po zachodzie.
Mój rekord najwięcej banana zjeść, no to 6.
6?
No.
6 bananów?
No. Mój rekord.
Zjadłaś kiedyś? Kurde. To już chyba muszę więcej kupować, nie?
No.
<laughs> 10?
To 10.
Zobaczcie, jak się kopci to, ta kawa, ale naprawdę żadnego komara nie ma.
Ujarani kawą.
No.
Uuu, Wika, ujarana ostro.
A Wika naprawdę jakby coś...
Fu.
Wika, skąd ty masz tyle siły?
To jest małpa kit, bo ona dużo bananów zjadła.
Skąd możesz wiedzieć? No jak małpa, jak małpa. Skacze. Jest godzina 22. Już powinnaś spać.
Tata jechał dzisiaj na golasa na rowerze.
Przepraszam, czy to małpa?
Nie.
<laughs> Wika, już jest po 22. Wracamy do kampera.
No to się mówi, nie musicie.
No bo my jeszcze kończymy grę.
No dobra, no to myślisz, że ja też kończę.
Jest już 22:30, a my nadal nie możemy skończyć tej gry. <laughs> Ale chyba wygrywamy, Marcel, co nie?
No chyba tak.
Znowu.
Tak, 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 no na pewno.
Tak, tak. Kto wygrywa?
My.
No raczej.
My.
No na pewno.
Ty nawet nie grasz w ogóle.
Dobra.
<laughs> Bananowa dziewczyno.
Opisałam ci telefon. Jutro przeliczymy punkty.
<laughs> Tak, nie jutro, dzisiaj jeszcze.
Dzisiaj jeszcze?
No pewnie.
Dobra.
Plansza już pełna. Literki się już kończą. No dobra, kończymy tą grę. Dawaj, Marcel, jakieś słowo. Słuchajcie, 22:40, a my nadal jeszcze nie skończyliśmy, nie Marcel?
22.
Ile nam zostało liter?
A 3.
3. Jakie?
Mamy dwie.
Uuu, dobra.
A im dwie Z i O.
No, czyli nic nie ułożą już.
No już to musisz zdradzać naszą wygraną.
Tak.
Wika, ty jeszcze też grasz, czy nie?
No tak.
Kurczę, w domu już byście dawno spali.
No właśnie. Go. Go.
No dobra.
Bo byśmy grali.
Kiedy?
W domu.
No na pewno.
Guś.
<laughs> No.
Jeszcze z godzinę.
No dobrze, to już kończymy tą grę.
Mam słowo guś.
Słuchajcie, tu już wszyscy śpią, zobaczcie, ciemno, tak jak wam mówiłem.
Guś.
Niemcy to już o 22 idą spać, jest cisza.
Guś. Słowo ile?
Jesteśmy sami tutaj.
Ile?
Pod markizą się świeci światło, także to nam jeszcze tutaj daje możliwość grania na zewnątrz.
Podwójna literowa. Dawaj.
Jest bardzo ciepło, jesteśmy w krótkim rękawku.
Wika jest szybka.
Ja w sumie tylko. Marcel już ubrany. Wika też. No to co?
Ja nie jestem, ja jestem tutaj.
Do jutra. Godzina 23:20. Wika, śpisz?
Nie, ale oni jutro na ryby.
Ty jeszcze jesz bułkę?
Teraz. No.
Na ryby? Mam cię obudzić?
No.
Idziesz ze mną jutro na ryby? Tak? Idziemy na ryby, Wika? No dobra. Marcel, a ty śpisz?
Nie.
Marcel ma siatkę taką ochronną, żeby nie spadł.
Bo i tak nie zasnę.
No bo tu już jest wysoko.
Wika lubi spadać.
No, a Wika sobie tutaj spada z tego łóżka. Nie? Wczoraj spadłaś, Wika. Ale to jest niziutko.
Dziś jest z rana.
No, dzisiaj w sumie. No.
Jestem już z powrotem, nic nie złapałem, ale to nie szkodzi. Wika wstała, Marcel wstał, czekamy jeszcze na Dorotę. Kawa się parzy, herbata również. I co, Wika? Śniadanie. Jak tam dzieci, lubicie tu przyjeżdżać? Wika, to piona. Jeszcze raz tu przyjedziemy kiedyś na pewno, nie? Tu jest super. O, słyszę czajnik. Woda się gotuje. <laughs> Kto robi herbatę dzisiaj? Jedziemy się jeszcze przejechać po niemieckiej stronie i powoli będziemy pakować cały ten Majdan. O, zobaczcie, mamy zapasową kasetę, także na takie wyjazdy warto mieć dwie. A, tym razem za mostem skręciliśmy w lewo, w prawo, sorry, wczoraj w lewo pojechaliśmy, dzisiaj pojechaliśmy w prawo za mostem i tutaj prowadzi również ścieżka, ale no taka wąska, zobaczcie, jak się mijamy z innymi rowerami, to jest tak trochę ciężko. Tam było lepiej wczoraj, ale ważne, że jest ścieżka. Ale dzisiaj wieje, ale fajnie jest, tak, niech sobie wieje, jest taki ciepły wiatr, nawet lepiej się jedzie, bo nie jest tak gorąco.
Ale super, ciepły wiatr.
Dzieci już strajkują, nie chcą jechać dalej. Chyba musimy wracać, co dzieciaki? Do kampera? Czy jedziemy dalej?
Nie, do domu.
No w 2 dni zrobili
<laughs> No...
55 kilometrów. Nie.
Nie, 20, w jeden dzień 23, 43, no i dzisiaj zrobimy z 6, no z 50 km.
A.
Uwaga, jadą rowery z naprzeciwka, proszę zjedźcie.
50 kilometrów.
W tamtym roku byliśmy jeszcze w Bad Freienwalde. To jest takie duże miasto położone 13 km tutaj od Osinowa Dolnego, ale no niestety tam trzeba też jechać w ruchu miejskim przez ulicę, także mało ścieżek rowerowych jest po drodze. Żegnamy Niemcy i jedziemy powoli, pakujemy kampera, zwijamy wszystko, markizę, ten dywan przed kamperem, krzesła, grilla i będziemy wracać do domu. Jedziemy tym razem przez Polskę, ponieważ zorientowałem się, że nie wzięliśmy dokumentów od kampera, a w Niemczech jakby była jakaś kontrola policji, to trzeba wozić ze sobą dokumenty od auta. W Polsce nie. Niesamowite, Wika nie chciała loda. Co to się stało? Raczej chcesz? No to dobrze. I co? Paczka lodów poszła, nie, Marcello? Zjedzona.
Proszę, idziemy na zewnątrz z tymi czekoladami.
Paczka lodów.
Zapraszam.
Idziemy na zewnątrz.
O, a my mamy z Dorotą, zobaczcie, zimne Heineken 0%. Dzisiaj czas jechać.
Marcel dzisiaj był bardzo niegrzeczny.
No Marcel był niegrzeczny, ale za to Wika była grzeczna dzisiaj, tak?
Nieprawda, on była niegrzeczna.
Tak? Ona była niegrzeczna?
Bo mnie biła.
O kurczę.
Tak.
Wy tak macie tak na zmianę, nie? Teraz jedno bije, drugie, później odwrotnie. No, ale to normalne chyba. <laughs> Nie chce nam się pakować, nie
Ty też tak robisz.
Też mamy bije i na odwrót.
chce nam się jechać, jest tak gorąco. <laughs> No. Także co? Napijemy się chłodnego napoju i pakowanie.
Piękne słońce, ale już poniedziałek i tak się udało przedłużyć weekend, wykorzystać tą piękną pogodę, ale naprawdę nie chce nam się stąd wracać, jest po prostu super, bosko. Często tu wracamy, w ogóle w lato w Odrze, tam jest taka mała plażyczka, też się <laughs> nieraz kąpiemy, rybki łowimy, dzieci też szczęśliwe, po prostu widzieliście wczoraj, jak dzieci szalały, nie chciały iść spać. <laughs> Zaraz po prostu się zwijamy, serwis zrobimy kampera, wszystko Wam pokażemy i jedziemy do domku, do naszych koteczków, oni też się za nami stęskniły.
Trzeba je nakarmić.
Tak jest.
Kamper już spakowany. Idziemy jeszcze kupić takie wiszące truskawki. Widzieliśmy tutaj ładne mają.
Obiecaliśmy dzieciom za umycie rowerów wczoraj.
<laughs>
Będą dbać każdy o swoje.
Tak.
Jak sobie zadbają, tak sobie zjedzą.
Jeszcze jedziemy serwis kampera zrobić oczywiście i wracamy. Co dzieci, truskawki kupione? Będziecie podlewać? Dobrze. Bierzcie truskawki do kampera. Bąble małe. <laughs> Spakowani. Trzeba teraz jeszcze zdjąć folię z okien. Zamknąć wszystkie dachy, szyby, szafki sprawdzić. Przełączyć lodówkę na 12 V. Zakręcić butlę z gazem. I to chyba tyle. O, włączę silnik, niech sobie trochę pochodzi.
Ale jest gorąco. Ściągamy jeszcze boczne osłony. Zapłaciliśmy za ten pobyt za jedną dobę 23 zł. Także my tutaj byliśmy 3 noce. Zobaczcie, tutaj paragon sobie włożyliśmy, żeby za szybą był zawsze. Także jest godzina 13:16, jedziemy jeszcze na serwis. O, a z tyłu u dzieci, zobaczcie, truskawki prosto z krzaczka.
Pole truskawkowe.
<laughs> Co jecie? Są tam?
Słodziutkie?
Są czerwone już też na tych krzakach? O, no to super. Jak będziecie podlewać, to nowe urosną, nie?
Czas na wyjazd. Opuszczamy te piękne miejsce, ale dużo przed nami. Jeszcze jedziemy zrobić serwis. Do zobaczenia. Przyjechaliśmy zrobić serwis. Zobaczcie, tutaj jest ten kemping i tak blisko trzeba podjechać tylko. Tu jest kratka właśnie na szarą wodę. Toaletę można opróżnić, tak więc działamy. Tutaj mamy słupek do zrzutu. Czas na najgorszą czynność. <laughs>
Dwa koty do opróżnienia.
Nasze koty mają kuwety w domu, my tu. Dobra, koty opróżnione. Teraz co jeszcze nam zostało? Szara woda jeszcze, nie?
Szara woda, szara woda. Chodźcie, pokażemy wam. Gdzie? U nas zawór znajduje się tu z boku kampera. O, proszę.
Tutaj mamy taką kratkę, super.
Zleci do zera i można jechać.
I śmigamy do domku.
Serwis już zrobiony. Woda kończy już zlatywać. A takie dzisiaj jeszcze wymieniłem lampy tutaj obrysowe, dwie, na nowe, ponieważ tamte były takie spękane i woda tam leciała do środka. Także mały lifting. <laughs> O, dwa rowery na bagażniku, dwa rowery z boku w garażu. O, jeszcze woda już. Praktycznie resztka zlatuje.
Jakiś czas temu też wymieniłem sobie halogen na LEDowy, bo był tutaj taki okrągły, wielki, jak z jakiegoś statku, okrętu jakiegoś wojennego. <laughs> Także taki mały halogen, nie wiem po co, ale w sumie wieczorem gdzieś można zapalić, z tyłu jest jasno wtedy za kamperem, czy przy cofaniu może wieczorem. Tutaj mamy jeszcze kamerę, która jest niesprawna, ale zajmę się tym kiedyś. Myślę, że będę musiał nową chyba kupić. Zobaczymy, czy tam prąd dochodzi najpierw. Czyli co? Żegnamy się na tą chwilę z Osinowem. Zobaczcie, tutaj jest taki punkt serwisowy na europejskim standardzie. Tak zwany słupek. Naprawdę świetna sprawa. Jedziemy, jeszcze staniemy w Cedyni. Zrobimy kawę na drogę. Krótka przerwa na kawę na takim fajnym parkingu przy Górze Czcibora. Miejscowość Cedynia. I dojeżdżamy do domku. Do domu. A tu o, koty harcowały, widać, wszystko porozwalane. Yuki. O, drugiego kota truskawki najbardziej zainteresowały. A kot już przy misce czeka. Trzymajcie się, do zobaczenia w następnym filmie. Jeśli podobał Wam się film, subskrybujcie i dajcie łapkę w górę.